Ok, przed nami zadanie drugie. Mamy tutaj logarytmy. No i o ile w takim zadaniu liczymy sobie logarytmy na zasadzie logarytm z tego, do jakiej potęgi da nam to, czyli logarytm a z b równa się c i teraz a do potęgi c to jest b. No to o tyle tutaj będzie trochę trudniej, no bo mamy 7, 98, troszkę się to z sobą nie za bardzo łączy. Natomiast co możemy z tym zrobić? Mamy taki wzór w karcie wzorów, który wygląda w ten sposób. I w tym momencie z niego właśnie skorzystamy. No i teraz tutaj podstawiamy sobie nasze wartości, czyli logarytm 7 z 98 minus logarytm 7 z 2 to logarytm 7 z 98 przez 2, czyli logarytm 7 z 49. No i teraz już wiemy, do jakiej potęgi musimy podnieść 47, żeby otrzymać 49, więc nasz wynik to 2 i odpowiedź B.